Cześć, cześć, tutaj Nik and Tom. Dzisiaj taki szybki unpacking yy, dorosłego samca Psalmopoeus cambridgei. Yy, ten filmik będzie pewnie jest, jak teraz oglądacie, połączony razem z dopuszczaniem samicy dorosłej. Yy, no dobra, to co, rozpakowujemy paczuszkę od Dawida. Spora paczka. Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że fajnie zapakowana. Dookoła mamy gazety, tu mamy owinięte złotkiem. Nic tam nie ma, nic wyrzucamy. Dobra. Idziemy tutaj. Paczuszka pancerna widzę, jak bomba. Samica już na niego czeka, piękna dorosła. Pewnie dopuścimy, jak samiec się u nas zaaklimatyzuje. Już się zaraz do niego dostaniemy. Pakowanie w porządku, Dawid. Dobra. Jeszcze gazety. Mamy nadzieję, że doszedł cały i zdrowy. Wczoraj wysłany, dzisiaj doszedł, więc powinno być ok. Pakowanie jest w porządku. Jakiegoś strasznego mrozu nie było w nocy chyba. Jeszcze mamy jedną warstwę złotka. I wata. Jest ok. Uwaga, uwaga. Przed Państwem jeszcze nikt. Dobra, otworzymy go. Mamy pensetę. Dobra, uwaga. Aha, my sobie nie przygotowaliśmy dla niego pojemnika, bo tak szybko na... Przyszliśmy, dopiero odebraliśmy paczkę. Daj tam jak braplast. No, dobra, może być ten. Pokaż, otwórz. Później mu tu wsypiemy jakieś włókno, coś mu damy. Na razie taki na szybko. Dobra. Ups.
Chyba, nie wiem czy... Chyba żyje. Zobaczcie, trochę się... Trochę jakby mało ruchliwy. Nie wiem, czy go tam widzicie, chyba nie za bardzo w tym świetle. No ale dobrze, coś jest nie tak chyba. Spróbujemy go wyjąć. No jest zmęczony, ale żyje. O, jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Dorosły samczyk Cambridge. Trzyma się chłopina cały, cały i zdrowy. Nie jest on już też może pierwszej, pierwszej młodości, ma chyba około dwóch miesięcy, z tego co pamiętam.
Mhm.
Ale mam nadzieję, że jest cały i sprawny. No, chcę iść na rękę. Także już niedługo dogramy dopuszczanie i wtedy wrzucimy Wam cały odcinek. Do usłyszenia. Dobra, teraz drugi unpacking, bo dzisiaj mamy, przyszły do nas dwie paczuszki i tym razem też dorosły samiec psalmopoeus, ale tym razem irminia. Mamy też dorosłą, ładną samicę Irminii. Będziemy dwie samiczki psalmopoeus dopuszczali. No więc dobra, rozpakowujemy. Paczka jest aż ciepła z zewnątrz. Podobno są dwa, dwa hitpaki. No więc mam nadzieję, że doszedł cały i zdrowy. Dobra, tutaj mamy. Okej. Mamy też wyłożone fajnie styropianem dookoła. Hitpack cieplutki, super. Tu mamy paczuszkę mniejszą. Nic więcej nie mamy, sam styropian. Dobra, to odkładamy na bok. Ok, i teraz odpakowujemy to. Trochę się nam tu naśmieciło. Zapakowane bardzo fajnie. Paczuszka od Jacka, o ile się nie mylę. Jeszcze tutaj przekroimy. Okay, mamy drugi hitpack. Także pakowanie naprawdę super, też jest cieplutki.
Więc myślę, że będzie na szczęście, mam nadzieję, wszystko dobrze. Wcześniej samczyk Cambridge przyszedł trochę przyćmiony z zimna. Widzę, że ten jest, już widzę, że jest mniejszy na pewno niż ten samiec Cambridge. Tamten jest naprawdę fajny, duży. Ale myślę, że ten też sobie poradzi. Zobaczymy, czy z nim wszystko w porządku. Tak jest. O, widzimy, jaki fajny. Cały i zdrowy. O, o kurde, widzieliście jak skoczył? Dobra, weźmiemy go na chwilę do takiego... O, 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 o. No możesz pokazać, jak nam fajnie spierniczył. Mamy go na ścianie. Dobra, pomału. Damy go do tymczasowego pojemnika. Okej. O, taki jest sobie. Samczyk psalmopoeus irminia. Dalsza część filmu będzie z dopuszczania, myślę, że jednej i drugiej samicy. Na razie się żegnamy, cześć.